I idziemy do ostatniej fazy. Chciałem ją pokazać właśnie, żeby było jasne, jak się bije w ostatniej fazie z kolesiem. Bo jest całkiem prawdopodobne, że go pokonamy właśnie w tym momencie. I to było tuż. Dobra, zobaczmy film. Monster Boy. Koniec gry, napisy końcowe. Daliśmy radę. Z perspektywy czasu, jak się przeszło całą grę, to naprawdę warto sobie w nią zagrać. Trzeba się po prostu odpowiednio nastawić na to, że czasami jest trudno, czasami można się zdenerwować, kiedy cię komar zamrozi i musisz machać gałką na lewo i prawo, albo dotknięciem jednym cię wszyscy powalą. Mam osiemnaście serduszek, nie, trzynaście serduszek. Brakuje mi siedmiu i mógłbym jeszcze je znaleźć. Brakuje mi złotej tarczy, złotych butów, złotych, złotej bransolety, złotej zbroi. To wszystko mógłbym jeszcze znaleźć i... Aha, i pytanie, gdzie jest świnka? Bo świnki do końca nie znalazłem. Nawet jej nie szukałem, bo po prostu poszedłem dalej, żeby tak z ciekawości zobaczyć, co tam jest. No i doszedłem do ostatniego bossa. A potem już po prostu nie mogłem mu odpuścić, bo było cały czas o włos, o włos, o włos, tak jak w tym poprzednim filmie. Ale gra jest kolorowa i tak sobie pomyślałem o, o innej platformówce, e, o Raymanie. E, gdzie Rayman to właściwie są, to właściwie może to Rayman jest bardziej taką platformówką, gdzie są plansze, które się przechodzi po kolei, a tutaj jest jakaś taka, no, cała wielka mapa, którą się odkrywa i E, z różnymi zagadkami, z różnymi zagadkami e, ciekawymi, z takim też z humorem. E, była jedna sytuacja, kiedy trzeba było w odpowiednią stronę na komendę pingwina y, blokować, a w, w którymś tam momencie mówi, dobra, będzie teraz blok z, z lewej, ty się ustawiasz na lewo, on mówi, żartowałem, uskok w ostatnim momencie, no i oczywiście nie zdążyłem uskoczyć i od nowa trzeba było wszystko robić, ale to był taki fajny y, smaczek. Te różne plansze, ja nie wiem, może postaram się jeszcze jakiś jeden filmik nagrać, żeby te plansze pokazać, bo jest plansza z duchami, y, woda, y, lawa, wulkan, ogień, jest śnieg, no w śniegu tam też odpowiednie buty i, i, i możliwość tych butów, że różne te buty są takie, że na przykład topią, topią lód, chyba takie były, tak, że po lawie można chodzić, ciężkie buty, których rzadko właściwie raz tylko użyłem na początku gry, żeby gdzieś tam pod wodę wejść, bo potem to żabę właściwie używałem. Każdą z tych postaci właściwie się używa. No, Dżina na końcu właściwie krótko się używa. Można nim pewnie chodzić po całej planszy, ale później, zanim się dojdzie do ostatniego bossa. Tak na początku chciałem zrobić, ale no mówię, poszedłem z ciekawości do tego ostatniego bossa i um, ja może nie będę przechodził jeszcze raz tej gry e, od nowa, ale postaram się, pomyślałem, że po gdzieś tam od czasu do czasu mogę tutaj zajrzeć i pozbierać resztę, całą zbroję, zebrać e, serca do dwudziestu. E, tak, po prostu, żeby porobić te jakieś jeszcze zagadki już na spokojnie. Fajnie, fajnie. Jak tylko macie, normalnie gra kosztuje sto siedemdziesiąt złotych, a była promocja, połowę taniej, kosztowała siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć chyba. To naprawdę warto kupić, bo to, nie wiem ile tu spędziłem czasu, grałem to chyba pięć dni albo sześć, ale myślę tak z trzynaście piętnaście godzin tutaj spędziłem. I jak ktoś lubi, i kolorowe, i fajnie to wykonane jest wszystko. Dobra, czy to można jakoś przyspieszyć? Bo tak się rozgadałem na tych napisach, ale chcę zobaczyć jeszcze, co będzie teraz. Chyba akurat napisy się skończyły. E, I czy będę mógł jeszcze chodzić po tym świecie? Często tak jest. Czy to będzie jakaś... O, jest, super, piętnaście godzin. dwadzieścia jeden godzin. sześćdziesiąt trzy procent tylko zakończonych, sto pięćdziesiąt trzy eliksiry użyte, dwieście dziewiętnaście razy zginąłem, także to też coś, o czym świadczy, i trzynaście tysięcy monet zdobytych. No, sześćdziesiąt trzy procent gry zaliczonej, czyli mapa cała może jest odkryta. To bym musiał porównać z kimś kiedyś, ale Tutaj teraz zobaczymy, co będzie continue. E, co to nam da. E, znaczy, gdzie będziemy? Czy będziemy na ostatnim naszym save poincie? Tak, na ostatnim save'ie. E, więc właściwie tutaj jest ostatni boss, dziewięćdziesiąt cztery przecinek jeden mapy odkrytej, bo te zielone plamy to są też właśnie te złote elementy, które możemy jeszcze poszukać, znaleźć, te zagadki rozwiązać. Tu jeszcze jakiś znak zapytania, te skrzynki takie niewiadome. Nie byliśmy we wszystkich miejscach, dlatego dziewięćdziesiąt cztery przecinek jeden tu na dole nie byliśmy, widzę. Dlatego można tu jeszcze od czasu do czasu sobie tak już na spokojnie zajrzeć, no bo tutaj to właściwie, o, chyba że tu na dole jest jeszcze świnka. Tak mi się wydaje, bo są drzwi. Ale dobra, to ja już sobie tą świnkę poszukam na spokojnie. Fajnie, no patrzcie też, jak to jest wszystko fajnie zrobione. I, i miecze, i taki, taką mace, znaczy Morning Star yy, zdobyłem maczugę. To jest ten Golden Sword, yy, który jest, yy, był potrzebny w ogóle do tej ostatniej planszy. Tu jak widzicie dopiero jeden z pięciu do zdobycia, ale są różne tarcze, różne możliwości. I tak samo zbroi nie kupiłem wszystkich, nie zdobyłem wszystkich. Czy nie, nie wszystko, buty były wszystkie, bo potrzebne były buty. Z tych rzeczy w sumie przez całą grę mało korzystałem. Jak już się ma smoka, to właściwie można smok, żaba, żaba do pływania pod wodą, więc ten. No i tyle. Nie było tu żadnego stopnia trudności, więc, e, więc dobrze. No, trzeba było to przejść tak, jak się dało. Ta różdżka też fajna sprawa. A, tutaj nie ma portalu. No, fajna sprawa. E, ale normalnie ona... Tutaj chyba nie ma portalu, bo jest blisko tu portal. I jak wejdę tutaj, spadnę. Tutaj właśnie też był przypadek, że odkryłem takie ta-, tajemniczą pieczarę, gdzie są zaznaczone też te właśnie inne rzeczy, zbroje i tak dalej. Ta mapa jest, gdzie to wszystko, tarcza, gdzie te złote rzeczy są ukryte. Dzięki temu widzimy to na mapie. No ale tu już mamy portal i teraz chociażby do Lupi możemy się spokojnie przenieść i na spokojnie poszukać tych, bo tu jeszcze serca, no patrzcie, mam trzynaście serca, jest dwadzieścia. E, tu z tym jest zagadka, też do-, mm, dostaje się chyba serce właśnie dzięki tej zagadce.
Także na spokojnie sobie to będę może jeszcze kończył. Czy kończył? No jest skończone, nie? Dobra. To do zobaczenia w kolejnej jakiejś grze, którą będziemy przechodzić od początku do końca.